Witajcie. Dzisiaj podejście numer dwa do Polo. Polo, e, zadaniem e, tego, tej naprawy jest to, żeby to Polo przeszło przegląd. To jest dziewięćdziesiąty który rok? Ósmy chyba. A, no stare jest. Starsze niż mój Passat. Mamy problem tak, tutaj wydeszek przepuszcza. Więc wydech pójdzie chyba do wymiany. Tu już jest tragedia. Yy, ogólnie, ogólnie auto jest mały przebieg, ma sto pięćdziesiąt tysięcy. Progi, jak widać, ideał. O, coś tu się dzieje, ale to jeszcze rdza nie jest. Yy, trochę wahacze skorodowały. Yy, końcówka jest do wymiany, ale to nie dzisiaj. Bo od razu przy końcówce nagram wam film, jak ustawić zbieżność. Yy, łącznie z kątami. Yy, mamy tu delikatne wycieki oleju. Też tu coś musimy na to poradzić. Prawdopodobnie między silnikiem a skrzynią cieknie. Aczkolwiek nie jest to pewne, albo z przodu może. Do wymiany jest też linka, linka yy, sprzęgłowa, bo strasznie ciężko chodzi, ale to też nie dzisiaj. No i tak ogólnie auto w zajebistym stanie. Volkswagen w każdym bądź razie. Mamy jeszcze do wymiany śruby w kołach, bo każde, każde są inne. Tu jest na przykład ze trzy rodzaje powkręcane różnych. Nie wiem, dlaczego ktoś tak uczynił. Te są oryginalne, tu są nieoryginalne, ta jakaś całkiem inna, ta inna. No i tym razem mamy tutaj taki zestaw śrub z Biltemy i mamy sprężynki też z Biltemy, prawdopodobnie do tego modelu, ale to się dopiero okaże. Bo jednak ręczny nie jest to, co powinno być. Zaraz dojdziemy, o co tu chodzi w tym wszystkim. Więc zobaczcie, problem jest znowu ten sam, czyli linki są do końca podciągnięte. Ręczny działa, aczkolwiek nie sprawdzałem go jeszcze na maszynie, bo akurat się tak złożyło dzisiaj, że mam zajętą. Tam mam zegary takie, gdzie mogę sprawdzić sobie hamulce, ale dzisiaj tego nie mogę zrobić, bo jest zajęte. Jakiś rozebrany samochód stoi, to bym wam pokazał od razu, jak to działa. Więc, ale zrobię to kiedy indziej. I zobaczcie, tutaj te linki powkręcałem na maksa. Ten ręczny już był, jakiś tam był, ale to nie było jeszcze to, co powinno być. Więc dlatego tutaj te linki popuszczę. I zawsze tak, tak robiłem. Nie pamiętam już, bardzo dawno robiłem taki, bardzo dawno temu robiłem taki samochód. Ale jeden tam z was napisał mi komentarz, który przypomniał mi, jak to zrobić. E, więc trzeba tak, popuścić te linki, tam założę wszystkie nowe sprężynki, przejadę się autem, żeby się regulatory u-, ułożyły i dopiero tutaj będę regulował linkami, więc kiedyś tak robiłem właśnie w tych Volkswagenach starych, ale już bardzo dawno, że to było bardzo dawno temu, to już o tym zapomniałem. Ale moi widzowie, o ile takich mam, nie śpią i zawsze majstra tutaj stelepną i przypomną mu, jak to się powinno naprawiać.
I zobaczcie, yy, linki mam poluzowane praktycznie do końca i zobaczcie, już tutaj widać, że coś jest nie tak, że ta linka za daleko wychodzi. Tu jest właśnie w tym kole, w lewym kole jest jakaś ta taka sprężynka z odzysku założona ze śmieci. Mam nowy komplet, zaraz to wszystko wymienię. Yy, przejadę się, żeby te regulatory tam się ułożyły i dopiero będę tu regulował. Tam może coś być jeszcze podgięte, ale niestety nie mam szczęk, bo właściciel auta zamówił, ale przyszły nie takie i... Ale tam wszystko wygląda w porządku, dlatego szczęk bym się nie czepiał. Szczenek. O. No i teraz na ostatnim filmie pokazywałem, jak to rozebrać, ale może ktoś nie oglądał. Wystarczy włożyć śrubokręt i samoregulator delikatnie cofnąć. Moja patenciarska sprężynka siedzi. O ta, dokładnie to była ta. Aczkolwiek coś tu gumka przypuchła. To ten cylinderek cieknie nowy? Patrz. Zobacz.
Hmm?
Nowy cylinderek. Nie no, to jest żenada naprawdę. Heh. No słabo, słabo. No nic, biorę się za wymianę tych sprężynek. No i tutaj prawdopodobnie ma to pasować. Aczkolwiek tego jeszcze nie wiemy. Tamta idzie gdzieś tam. No nic, wymienię wszystkie, no nie będę tutaj kombinował, bo nie ma to najmniejszego sensu. No więc najlepiej to zdjąć po prostu z, ze wszystkim. Klin mi wyskoczył. Te sprężynki wyglądają dobrze nawet. Ale nowe mu na pewno nie zaszkodzą.
I tutaj jak mamy poluzowane tam w środku, to jest łatwo założyć tą linkę, bo jak nie jest poluzowane, to nie jest tak wcale łatwo go założyć tutaj. Mhm. O. I teraz tutaj musimy to sobie włożyć jakoś. Lepiej ten cylinderek ścisnąć po prostu. No i coś tutaj mamy już prawie, że prawie. Zobaczcie, kombinerki Sonika, ale to Solingen robi. I to zawsze co ja robię w kombinerkach, które kupuję, nacinam, a tutaj już jest nacięte. Niestety. Nasze firmy Jato, Srato nie potrafią pomyśleć, do czego kombinerki mogą się przydać. No kurwa, ta to trzyma. Można i tak. No i tutaj mamy to już, jak mi się wydaje, że w miarę ładne. Kurde, normalnie gumka ta spuchła na tym tym. Nie wiem, to, to, to może robione od ostatniego filmu, to może miesiąc temu było robione. Zobaczcie, już cieknie nowy cylinderek.
Zobaczcie, od razu przetestuję nowego Boscha, którego sobie kupiłem. No. Nie no, daje radę. Jest taki y, deczko większy od tamtego. Czy zaraz go tutaj pokażę. Zobaczcie, ten ma sto osiemdziesiąt newtonów, ten ma dwieście pięćdziesiąt. Jest na wielkość jest praktycznie taki sam. Może deczko dłuższy. To tak jakby ten silnik ma trochę... Nie no, praktycznie wielkościowo są identyczne. Ale jest bardzo poręczny do takich robót. Gdzieś skrzynię zakręcić, czy... Widać, koła też daje radę takie. No i tu coś jest nie tak, bo widzę, że bęben schodzi bez. W sumie on... W sumie on rantu nie ma, także... Tutaj należy uważać, bo gdy założymy za długie sprężynki, znaczy za duże, za długie śruby, to ta śruba nam e, ociera o sprężynę tam w środku. A tutaj niestety ta jest delikatnie dłuższa. No i zobaczymy. Z przodu może być dłuższa, bo tam akurat nie przeszkadza, ale tutaj jeżeli wkręcimy, to gdzieś tam zaczepia o jakąś sprężynę czy o coś tam, nie pamiętam. E, tak właśnie to wygląda po wymianie śrub. I trzeba pokręcić kołem, czy gdzieś tam nie ociera. Zobaczcie, tutaj e, w ogóle te są inne, inny kształt tego stożka i te w ogóle śruby nie pasują. Tu jest stożek taki trójkątny, a powinien być taki półokrągły. No niestety tak ktoś pozakręcał. Słuchajcie, jeszcze wam pokażę. Mam klucz dynamometryczny. Taki wurt. sto dziesięć tutaj jest newtonometrów. Pokażę wam, jak używać klucza. Gdyż jak oglądam niektóre filmy, jak goście szarpią tymi kluczami, to aż mnie coś ściska w środku.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Zobaczcie, bierze, bierze się klucz. Na razie chcę, żeby to doszło koło, więc tak delikatnie dociągnę. Więc jeżeli próbujemy uzyskać odpowiednią siłę, więc kręcimy powolutku. Aż klucz nam pyknie. Nie robimy takiego szarpnięcia, bo o ile w kole też nie ma jakiegoś znaczenia, to na przykład w rozrządzie już może mieć. I zobaczcie, tutaj jest, jest ustawione na sto dziesięć, tak, czyli tak jak ma być. Zobaczcie, ustawię na sto dwadzieścia i patrzcie, jaki to będzie minimalny ruch, albo wcale. O, to jest już sto dwadzieścia.
Więc jak będę szarpał tym kluczem, jak niektórzy robią, to automatycznie tu się nam robi sto trzydzieści. Teraz jest sto dwadzieścia, zostawię tak to koło, to dziesięć to akurat nie robi jakiejś tam różnicy, ale jeżeli szarpiemy tym kluczem, to nie, nie, ta siła sto dziesięć się robi sto trzydzieści, sto czterdzieści automatycznie, bo między sto dziesięć a sto dwadzieścia to jest może dwa milimetry na obwodzie obrotu. Delikatnie, bardzo delikatny ruch, nie ża-, bez żadnego szarpania, tylko delikatnie ciągniemy. I już jest, możemy jeszcze sprawdzić. To ma być ruch płynny i bardzo powolny. Zrobię krótką jazdę próbną, żeby się z tyłu regulatory, regulator ułożył. Aczkolwiek powiem wam, że jak są linki popuszczone, to jest pedał strasznie miękki. No i co? Niestety po wymianie tych sprężynek nic tu się nie zmieniło, bo ręcznie dalej jest, jest taki pusty ruch i dopiero jest ten ręczny. No szkoda, że nie mam, mam dzisiaj maszynę zajętą, bym sprawdził, czy on w ogóle trzyma, ale fizycznie on hamuje, ale niestety coś tu jest jeszcze nie tak. Nie wiem. Chyba muszę to auto do jakiegoś mechanika zawieźć. Pokażę wam jeszcze na koniec, jak ustawia się lampy. Tutaj jest, zobaczcie, takie lusterko. E, tu jest taka kreska. Tą kreską trzeba znaleźć jakieś dwa punkty i ustawić prostopadle do lampy to urządzenie. Dobra, mniej więcej jest. Teraz proszę pana o włączenie świateł. Dodatkowo musimy znaleźć na lampach, ile jest procent. I tu należy tyle samo ustawić. To jest minus jeden, dwa. Nie wiem, czy coś będzie widać. Można powiedzieć, że są dobrze ustawione. Troszeczkę za nisko. Przejdziemy do drugiej. Tutaj sprawdzimy. Tutaj jest troszeczkę za nisko. Więc tutaj trzeba będzie podkręcić ją troszeczkę. Tutaj taka jakaś dziwaczna regulacja jest w polo. Zobaczcie, regulacja góra-dół jest tutaj. Tu chyba można jakiś śrubokręt włożyć. Aczkolwiek mój nie pasuje, albo jakiś specjalny narzędź, którego nie mam. Ale można sobie tak pokręcić tutaj. O. Już jest praktycznie dobrze. Powiedzmy, że tak może być. A tu jest druga śruba, która kieruje nam lampę lewo-prawo. Jeżeli byśmy tutaj, jeżeli to wycięcie nie byłoby tutaj tak jak teraz, to można jeszcze ją skręcić w lewo, w prawo. Więc dzisiaj to na tyle. Niestety mieliśmy wymienić lampę, bo taka lampa, weź wyłącz światła, pęknięta, dyskwalifikuje auto do przeglądu. Niestety
Ale G Z Marihuanę? W żadnym wypadku.
Przyszły dwie lampy, jedna przyszła z Polo Classic, jest całkiem inna. Druga przyszła zamiast lewej to prawa. I niestety na dziś kończymy. Także do następnego.